Obecnych jest dziewiętnaście, dziewiętnastu radnych, jedna osoba jest nieobecna. Szanowni Państwo, jesteśmy w punkcie drugim, ustalenie porządku obrad. Porządek obrad Państwo otrzymaliście w zawiadomieniu o zwołaniu sesji. Niemniej jednak w dniu siedemnastego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku pan burmistrz Piotr Wawulski zwrócił się do mnie z prośbą o wprowadzenie do porządku obrad drugiej sesji Rady Miasta Bielsk Podlaski zaplanowanej na dzień dwudziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku jako punktu czwartego tematu podjęcie uchwały w sprawie dokonania zmian w budżecie miasta na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok oraz nadanie następnym punktom porządku obrad odpowiednio kolejnej numeracji. Niniejszy wniosek wynika z pilnej potrzeby zabezpieczenia środków na wydatki majątkowe, a w związku z tym wprowadzenia nowego zadania inwestycyjnego pod nazwą Wykonanie odwodnienia liniowego w ramach zadania Przebudowa boiska wraz z modernizacją zaplecza techniczno-funkcjonalnego na terenie Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Bielsku Podlaskim, etap drugi. Zachodzi konieczność wykonania odwodnienia liniowego na odcinku pięćdziesięciu metrów bieżących z podłączeniem na trójnik do istniejącej instalacji deszczowej w celu odprowadzenia wody z powierzchni kostki brukowej przy budynku MOSiR. W załączniku przedkładam wniosek uzasadniający podjęcie uchwały wraz z projektem uchwały. W związku z tym, że wniosek pojawił się niedawno, żeby wprowadzić ten punkt do porządku obrad, potrzebne jest przegłosowanie. Od razu chciałbym też przypomnieć, bo to jest pierwsza sesja, niektórzy radni są pierwszy raz, niektórzy są po przerwie. Zmiany porządku obrad odbywają się w głosowaniu jawnym, ale żeby przeszły, musi być co najmniej jedenaście głosów za, czyli bezwzględna, bezwzględna większość. W związku z tym, że mamy dwudziestu radnych teraz, niemniej jednak ta bezwzględna większość to jest jedenaście osób. Otwieram dyskusję, czy ktoś z Państwa chce zabrać głos w tym punkcie ustalenia porządku obrad. Nie widzę chętnych do zabrania głosu, w związku z czym zarządzam głosowanie na temat wprowadzenia dodatkowego punktu do naszego dzisiejszego posiedzenia. Szanowni Państwo radni, serdecznie proszę o naciśnięcie odpowiedniego przycisku i podniesienie ręki. Jeśli ktoś jest za, naciska przycisk zielony, jeśli ktoś jest przeciw, różowy, jeśli się wstrzymuje, to żółty. W głosowaniu wzięło udział dziewiętnaście osób, a więc wszyscy obecni. dziewiętnaście osób było za, przeciw zero, wstrzymujących się zero, nieobecny jeden radny, w związku z czym ten punkt został wprowadzony do porządku obrad jako punkt czwarty.
Dlatego też pozwolę sobie przeczytać porządek dzisiejszych naszych obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji. Punkt drugi. Ustalenie porządku obrad. Punkt trzeci. Trybuna Obywatelska. Punkt czwarty. Podjęcie uchwały w sprawie dokonania zmian w budżecie miasta na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Punkt piąty. Podjęcie uchwały w sprawie ustalenia liczby, rodzajów oraz przedmiotu działania stałych komisji Rady Miasta Bielsk Podlaski. Punkt szósty. Podjęcie uchwały w sprawie powołania Komisji Finansów, Budżetu i Budżetu Miasta Rady Miasta Bielsk Podlaski. Punkt siódmy. Podjęcie uchwały w sprawie wyboru przewodniczącego Komisji Finansów i Budżetu Miasta Rady Miasta Bielsk Podlaski. Punkt ósmy. Podjęcie uchwały w sprawie powołania Komisji do Spraw Inwestycji, Gospodarki Przestrzennej i Komunalnej, Rozwoju Gospodarczego oraz Porządku i Bezpieczeństwa Publicznego Rady Miasta Bielsk Podlaski. Punkt dziewiąty. Podjęcie uchwały w sprawie wyboru przewodniczącego Komisji do Spraw Inwestycji, Gospodarki Przestrzennej i Komunalnej, Rozwoju Gospodarczego oraz Porządku i Bezpieczeństwa Publicznego Rady Miasta Bielsk Podlaski. Punkt dziesiąty. Podjęcie uchwały w sprawie powołania Komisji Oświaty, Kultury, Sportu i Rekreacji oraz Rodziny, Zdrowia, Promocji Miasta i Współpracy ze Społecznościami Lokalnymi Rady Miasta Bielsk Podlaski. Punkt jedenasty. Podjęcie uchwały w sprawie wyboru przewodniczącego Komisji Oświaty, Kultury, Sportu i Rekreacji oraz Rodziny, Zdrowia, Promocji Miasta i Współpracy ze Społecznościami Lokalnymi Rady Miasta Bielsk Podlaski. Punkt dwunasty. Podjęcie uchwały w sprawie powołania Komisji Rewizyjnej Rady Miasta Bielsk Podlaski. Punkt trzynasty. Podjęcie uchwały w sprawie wyboru przewodniczącego Komisji Rewizyjnej Rady Miasta Bielsk Podlaski. Punkt czternasty. Podjęcie uchwały w sprawie powołania Komisji Skarg, Wniosków i Petycji Rady Miasta Bielsk Podlaski. Punkt piętnasty. Podjęcie uchwały w sprawie wyboru przewodniczącego Komisji Skarg, Wniosków i Petycji. Punkt szesnasty. Podjęcie uchwały w sprawie powołania zespołu do zaopiniowania zgłoszonych kandydatów na ławników w wyborach uzupełniających do sądów powszechnych. Punkt siedemnasty. Podjęcie uchwały w sprawie wyboru przedstawicieli Rady Miasta Bielsk Podlaski do składu Bielskiej Rady Działalności Pożytku Publicznego czwartej kadencji. Punkt osiemnasty. Podjęcie uchwały w sprawie wyboru przedstawicieli Rady Miasta Bielsk Podlaski do Komitetu Rewitalizacji Miasta Bielsk Podlaski. Punkt dziewiętnasty. Podjęcie uchwały w sprawie ustalenia wynagrodzenia burmistrza Miasta Bielsk Podlaski. Punkt dwudziesty. Sprawy różne, różne i punkt dwudziesty pierwszy. Zamknięcie sesji.